W Wacky Wizard. No trochę już w tą grę grałam, dlatego mam y, już dużo rzeczy, ale no będę pokazywać, jak różne rzeczy zdobyć i w ogóle będę też jakieś rzeczy robić, które mi zostały. Na przykład teraz będę robiła jeszcze dwa tutaj y, te napoje dla, dla wiedźmy i tego goblina. Zacznę od tej wiedźmy. Ona tam, słyszałam, chciała jabłko i banana. Tak. Więc robimy smoothie. Dobra. Banan już wzięty. I wkładamy do blendera. Halo. Dobra. Jabłko tutaj jest. Spoko. To jabłko już wzięłam. I wkładamy. No. A one są takie cute. Dobra. Sodę dajemy. Dobra. Jaka szczęśliwa. Dobra. Teraz jeszcze został ten goblin. <laughs> Wskakujemy na niego. Ach. Co? A. Ja nie mogę. Dobra. Dobra, no to zacznijmy może od pomarańczy. Nie wiem, czy mi się to uda, bo on chce ze mnie napój. No, raz jak robiłam temu, temu, temu Wacky Wizard, to przypadkowo sama weszłam do tego blendera i sobie zblendowałam nogi, więc może o to chodzi. Sprawdźmy. Dobra. Jej! Jestem nisiutka. Dobra, to jest obleśne. Oby mu smakowało. Nie wiem, czy ja teraz na niego wskoczę. Dobra. Dziękuję. O, dostałam okulary! Jej! Gdy małe dziecko się cieszy. Mucha, ha, ha. Mam okulary. Dobra. Ale fajnie. Dobra. Ciekawe, co z tego mogę zrobić. Ja, ja ogólnie dzisiaj zdobyłam y, tą czapkę pirata i paprykę. I właśnie okularki.
Dobra. Nie, jeszcze to, tego, tego. A wczoraj zdobyłam żabkę i tego, tego. Sprawdzę, pokażę wam, jak to zdobyć, jeżeli nie macie jeszcze. A ja tymczasem sprawdzam, o co chodzi. Boże. To było takie komiczne. Dobra. To ja mogę teraz wam pokazać, jak zdobyć to. To jest mega proste do zdobycia. Po prostu... Dobra, najpierw zrobię to, czym zawsze się transportuję w tej grze. Święte skrzydła. Dobra. To tak, lecimy. I po drodze będę wam mówić, gdzie to zdobyć. To tak, no, ogólnie tutaj y, w tym zamku, no, trzeba najpierw naprawić tego robota, który tutaj siedzi i dać mu pod koniec mózg. Ten, którego się ma już od początku i wtedy dostanie się taki klucz do tego zamku. No i trzeba tam wejść, no i skończyć obby takie i dostaje się diament. Tutaj y, trzeba wsadzić do tej piramidy takich parę składników. No i wtedy się robi wam ta maska faraona. Mhm. No i jeszcze zdobyłam tego kokonata. Kokonat to ten, ten, którego zdobyłam, jak przeszłam y, ten update wulkanu. Dobra. No to szukam dalej tego czegoś. No, w zasadzie to, to coś to jest takie, taka żółta brama. Ogólnie. Hmm. Gdzie? A, to było gdzieś tam. Dobra. To tak.
I jeżeli chcecie mieć tą czapkę piracką, to musicie po prostu wejść do tego jeziora. No i tam, gdzie jest ta, ten wrak statku, to tam bierzecie łopatę, no i tam idziecie tam, do tej dziury, do tego domku i tam będzie X, no i tam musicie zrobić wiele tych takich zadanek, no i latać po całej mapce albo chodzić, ale chodzić się nie opłaca, bo to jest zbyt długo. Więc po prostu lepiej sobie polatać, jak ja to zrobiłam, bo wtedy szybciej się to zrobi. Więc już jesteśmy na miejscu. Dobra. I tutaj właśnie będzie tutaj takie zadania, taki quiz. Czy on ma tyle lat, choć trochę dziwne. Jej ulubione to jest Vomit Potion. A nie, dobra, to było Broom Potion. Dalej jest Meteor. No i tam sami rozwiążecie, bo ja troszkę zapomniałam, bo ja mam sklerozę. To robiłam wczoraj, więc... Ale dobra. Tutaj wam jeszcze pokażę. To jest ten coconut. Coconut nut is the giant nut. I ogólnie jak się go da, to, to naprawdę to jest takie, takie głupie. Ale też można robić ciekawsze rzeczy z tego. Aha, dobra. Nawet mi się zbagowało coś. Dobra, zmieniasz się w takiego wtedy drona, który jest fasolką. Więc takie trochę dziwne. Ale dobra. No, miód to się chyba, wiecie, trzeba dać, trzeba wlecieć tam, no i napylać kwiatki i co chwilę wracać do, do y, te, tego drzewa. To było dość uciążliwe, więc cieszę się, że to zrobiłam. Dobra. Żabę to trzeba dać, dawać te, no, trzeba gulasze robić dla wszystkich tych elfów i wtedy, no, dostanie się za ukończone zadanie, ale ja na, ja na początku nie mogłam zrobić tego ostatniego z tym grubym elfem, czy tam nie wiem jak on się nazywał, to y, musiałam zobaczyć na YouTubie, żeby sprawdzić w ogóle jak to zdobyć. No i naprawdę się zdziwiłam, że serio z siebie trzeba było zrobić to. To było takie trochę mega dziwne. Takie. Więc cieszę się, że to już jest za mną.
No i o czym bym mogła jeszcze wam opowiedzieć? No, ptak jest tam na górze tego drzewa i no, rybka jest tam w tym jeziorze, tym dużym. I jest takim tam w tunelu. Tutaj dynamit jest tam pod mostem. Yy, kameleon na drzewie, tym takim małym. Gdzieś tu. I dobra. To chyba by było tyle, bo tego Robuxa to chyba każdy zdobył. Ale nie wiem, bo od dawna mam tą, tą grę, więc niezbyt pamiętam, jak zdobyłam. Dobra. Nie każdy ma tego pieniążka. Ja nie pamiętam, jak go zdobyłam <laughs> ogólnie. I tak samo z tym pistoletem. Ale dobra. To ja już będę kończyć. Pa, pa!